Po powrocie nieudanym przygodzie w Anglii wróciłem do Kolonii. Powoli zaczynam się odbudowywać, ale dopiero zacząłem grać tak naprawdę. Dwa, trzy mecze i to z ławki rezerwowych. Co prawda strzeliłem parę bramek, ale to zaskoczenie jest duże, no ale naprawdę cieszy mnie to bardzo.
Jesteśmy no, taką drużyną trochę nieobliczalną, bo tak naprawdę potrafimy zagrać bardzo dobry mecz u siebie, tak jak z Anglią i później, później ten na przykład z Ukrainą u siebie przegrać, więc no tak jak mówię, mam nadzieję, że do tego meczu przygotujemy się jak najlepiej pod względem fizycznym, jak i równie taktycznym, bo myślę, że w tym meczu również będzie ważna e, taktyka.
Wszystkie szanse jeszcze mamy. Musimy wygrać dwa mecze. No i wszystko spróbujemy, żeby, żeby tak, tak było.
Kojarzysz w ogóle takiego zawodnika jak Mariusz Lewandowski?
Tak, kojarzę, bo, bo widziałem albo widziałem w internecie, kto to jest, gdzie gra. Na pewno, że jest nowy. No, na pewno mamy czas, żeby się poznać, ale najważniejsze, żeby, żeby wygrać mecze.
Gra, gra na swojej pozycji.
Dobrze, okej.